Gepardy to nasze nowe super trolejbusy. To dziwaczna nazwa, ale ja rozjaśnię, że one są super trolejbusami, bo są jeszcze lepsze od trolejbusów, które mieliśmy do tej pory i z których już byliśmy bardzo dumni. Od dawna jesteśmy bardzo dumni z naszych trolejbusów, które potrafią się ładować po drodze i są bardzo ekologiczne. A to jeszcze pięterko wyżej. To pojazdy, które mają podwójną homologację, zarówno jako trolejbusy, jak i jako elektrobusy i mogą być ładowane w dwóch trybach, zarówno wtedy, kiedy poruszają się i korzystają z sieci, jak i wtedy, kiedy są w czasie postoju i mogą korzystać ze specjalnego gniazdka. One rzeczywiście wkrótce wyruszą na gdyńskie trasy, najpierw na różne trasy, wspomagając przede wszystkim nasz projekt Klimatycznego Centrum, a po wakacjach zaczną obsługiwać dzielnice istotnie dotąd nieobsługiwane przez tego typu transport.
Bateria i to zasilanie podstawowe bateryjne ma umożliwić to, żeby siedemdziesiąt procent trasy tego trolejbusu mogło odbywać się poza siecią, co oznacza, że tylko trzydzieści procent pod siecią wtedy ten trolejbus będzie się ładował, natomiast w pozostałym zakresie będzie jeździł na bateriach, którymi będzie zasilany.
Wyposażone są już standardowe rzeczy, jak gniazda U S B, jak informację pasażerską, system monitoringu. Co je wyróżnia w stosunku do pojazdów dzisiaj użytkowanych, to to, że zasadniczo napędem tych pojazdów jest bateria trakcyjna, czyli pantografy służą do ładowania baterii, a natomiast cały napęd odbywa się jak w konwencjonalnym autobusie elektrycznym, czyli z baterii elektrycznej. Stąd nazwa Trollino dwanaście Electric. Łączą w sobie dwa człony i trolejbusu, i autobusu elektrycznego. I pod tym względem Gdynia jest w awangardzie europejskiej, jeśli chodzi o wdrażanie elektromobilności, a jeśli chodzi o innowacyjność i rozwiązania techniczne, Gdynia jest liderem w Europie.